Historyja trzydzieści siedem. Noc, w której wszystko pękło. Nie wiem, kiedy dokładnie zaczęło się piekło. Może wtedy, gdy zacząłem liczyć pieniądze, zanim je zarobiłem. Może wtedy, gdy powiedziałem kobiecie, którą kochałem, że to ostatni raz, tylko ten jeden trade i będzie spokój. Był luty. Za oknem śnieg mieszał się z neonami stacji benzynowej, którą widziałem z okna. Śmierdziało zimną kawą, stresem i samotnością. Na biurku trzy monitory, w tle sygnał alertu z platformy. Ten dźwięk, którego nienawidzisz, ale nie możesz bez niego żyć. Miałem wtedy dwieście osiemdziesiąt tysięcy na koncie. Własne pieniądze? Nie do końca. sto osiemdziesiąt tysięcy to był kredyt. czterdzieści pożyczone od ojca. Na mieszkanie. Reszta od kumpla, który wierzył, że zrobimy coś dużego. Weszło. Idealnie. W ciągu pięciu godzin miałem czterysta dziesięć tysięcy. I wtedy coś we mnie pękło. Nie zamknąłem. Chciałem więcej. O trzech dwadzieścia pięć nad ranem rynek odbił. Nagle, bez ostrzeżenia. Z plus czterysta dziesięć zrobiło się plus dwieście osiemdziesiąt. Palec drżał nad przyciskiem close. Kiedy było sześćdziesiąt tysięcy, poczułem, jak serce przestaje bić równo. Kiedy było sto dwadzieścia, przestałem czuć cokolwiek. Kiedy zrobiło się dwieście dwadzieścia, odłączyłem emocje. O pięciu dwanaście zostało mi osiemnaście i czterdzieści trzy złote. Wstałem, poszedłem do łazienki. Zobaczyłem w lustrze gościa, którego nie znałem. Czerwone oczy, dwie kreski od łez solą wzdłuż policzków. Wróciłem do pokoju. Zanim usiadłem, zadzwonił telefon. Ona. Nie odebrałem. Napisała tylko: wiem, że znowu grasz. Jeśli teraz nie odpiszesz, nie wracam. Nie odpisałem. Dwa tygodnie później byłem sam. Konto puste. Telefon milczał. Świat przestał mieć kolory. Ale tamtej nocy nauczyłem się czegoś, czego nie da ci żadna książka, mentor, ani kurs za dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem złotych. Jeśli nie wiesz, kiedy przestać, przestaniesz wtedy, gdy już nie będzie czego zbierać. Zasada trzydzieści siedem. Nie przegrywasz wtedy, gdy tracisz pieniądze. Przegrywasz, gdy wiesz, że powinieneś przestać. I mimo to klikasz dalej. S L albo S U P.